Chciałbyś przeżyć drogę krzyżową inaczej niż w kościelnej ławce? Czy chciałbyś zaangażować nie tylko ducha, ale i ciało?
Duszpasterstwo Akademickie San Damiano.
Franciszkańskie Duszpasterstwo Powołaniowe.
Zapraszają Ciebie na franciszkańską nocną drogę krzyżową.
W piątek dwudziestego marca o godzinie dwudziestej trzeciej.
Wyruszamy z Gdańska, z kaplicy Świętej Anny. Rozpoczynamy mszą świętą.
Idziemy do kościoła franciszkańskiego w Gdyni na wzgórzu Świętego Maksymiliana.
dwadzieścia pięć kilometrów. Idziemy ulicami, lasami, plażami.
Całą drogę idziemy w ciszy, a w wyznaczonych miejscach odczytamy stację Drogi Krzyżowej.
Przygotuj sobie prowiant na drogę.
Weź ze sobą ciepłe ubranie i wygodne buty.
Obowiązkowo zabierz ze sobą latarkę, naładowany telefon i kamizelkę odblaskową.
Przygotuj sobie prosty krzyż, który będziesz niósł podczas drogi krzyżowej.
Pamiętaj, wszystko co bierzesz ze sobą, niesiesz na plecach. Także im większy plecak, tym większe obciążenie.
Do wtorku, siedemnastego marca. Wyłącznie poprzez formularz zgłoszeniowy na stronie powołanie kropka com kropka pl.
Więcej informacji w wydarzeniu na Facebooku Franciszkańska Nocna Droga Krzyżowa.